Cześć, witam. Dawno mnie nie było. Po urlopie wracam. Eee, zamknę tą szafkę, bo psuję widok. Eee, chciałem się z Wami <clears throat> podzielić tym, jak ewentualnie można uniknąć wymiany czopów, końcówek, środków przy wale w momencie, kiedy nie są one zbyt mocno wypracowane, ktoś nie ma pieniędzy na to, żeby założyć nowe, a chciałby mieć to odratowane. U mnie polega to na tak zwanym opisaniu powierzchni elektropisem. Tu mam przykład takich końcówek od C Z-ki, gdzie wyraźnie widać świecącą się powierzchnię w miejscu, gdzie przychodzi łożysko. To świadczy o tym, że czop jest wypracowany, łożysko w tym miejscu jest luźne. Tu druga taka, z tym, że ta akurat jeszcze jest pordzewiała, także no już w ogóle jest do niczego. Naprawa takim elektropisem to, no to dosyć taka prosta czynność. To jest takie mikrospawanie. Używam elektropisu, taki przyrządzik, pisak, urządzenie tu, o, taka skrzynka mądra, jeszcze z dawnych socjalistycznych czasów. Podłączamy to, to do prądu i jako elektrody nie używam drutu wolframowego, którego się normalnie używa do, przy elektropisach w celu opisania e, czegoś tam, tylko biorę zwykły drucik takiej średnicy, no, takie coś jeden przecinek trzy, jeden przecinek cztery, jeden przecinek dwa. Drucik, drucik wkładam w elektropis, obcinam główkę, otrzymuję taki, taki, taką elektrodę, po czym no, biorę końcówkę i, i, i ją opisuję, żeby pokazać, jak się zmieni średnica. Gdzieś miałem mikrometr. Co ja z nim zrobiłem? No patrzcie, przed chwileczką miałem, moment, poczekajcie. No, poszedłem, poszedłem do biurka i oczywiście zabrałem mikrometr, żeby pokazać, jak to wygląda. O, pokażę zaraz może tak, żeby na mikrometrze w miejscu, gdzie jest y, początek jest zero, a tu jest dwie setki, dwie setki poniżej zera. Nie wiem, czy to widać, czy nie widać. W każdym razie dwie setki jest na ten. Biorę w tym teraz elektropis i, i opiszę to. O.
Trzeba uważać, żeby nie wyjechać tam, gdzie yy, chodzi zimmering po powierzchni, bo to nie jest wtedy zbyt zdrowe, będzie szarpało i, i gniotło. Po prostu będzie wycierało uszczelniacz. Raz przy razie z dużą dozą cierpliwości trzeba objechać dookoła. Ten drucik po prostu no, pozostawia po sobie takie ospę, jak to niektórzy nazywają. Takie grudki, które, które no, znacznie unoszą tą powierzchnię do góry. Teraz zmierzymy po nałożeniu. Czy można to robić tak mniej więcej do czterech, pięciu setek wyrobienia na, na, na powierzchni, bo później to nie ma sensu za bardzo, ale cztery, pięć setek na ten, tu w przypadku tej piasty to jest yy, były dwie setki. W tej chwili mierzę, o, mam prawie dziesiątkę do góry. I zapytacie, i co dalej? Jak już jest ta dziesiątka, to co dalej? No dalej to bierzemy pierścień najlepiej z łożyska takiego mm, N U wałeczkowego. Ja mam takie pierścionki, to są z Junaków akurat, średnica jest dwadzieścia pięć. Biorę na prasę, przeciskam ten pierścień przez tą powierzchnię, którą tutaj uniosłem, no i wycofam. I zaraz zmierzymy, co będzie dalej. O, nacisnąłem pierścionek, on w tej chwili się za Boga nie obróci na tym, nie ma takiej opcji, żeby się obróciło tu to łożysko. No, pójdę go ściągnę i, i zmierzę. No, ta powierzchnia w tej chwili wygląda troszeczkę inaczej, już jest przyduszona. Mierzymy, jest zero na mikrometrze. Tak uszykowana końcówka, czop, środek, nie wiem, no zależnie od potrzeby. No, nie gwarantuję jeszcze tego, że, że to łożysko nie będzie się nadal obracać na tym.
Najlepszym sposobem jest nałożenie kleju, takiego do wklejania łożysk. Znaczy nałożenie. No przed, przed założeniem łożyska wycieramy dokładnie do sucha, najlepiej odtłuścić tą powierzchnię benzyną ekstrakcyjną. Bierzemy klej, ja używam Loctite'a sześćset trójki. Nigdy nie zawodził. <laughs> W każdym bądź razie w momencie, kiedy wkleję takie łożysko na coś takiego, to, to gwarantuję, że, że się nie obróci, bo ten klej powchodzi w te drobne pory, które tutaj powstają, dziurki takie między tymi ospami, wysepkami. No i on tym bardziej trzyma. To jest cała tajemnica e, nakładania, nakładania e, spawu, tego mikrospawu takiego na, na powierzchnię ośki, żeby no, uniknąć wymiany na nowo. Mówię, to jest takie trochę leczenie, ja to mówię, <clears throat> syfa metodą kosmetyczną, kremem z wierzchu, posmarował, nie widać, ale zdaje egzamin. Już niejednokrotnie ratowało życie niektórym, <laughs> jak nie mieli, nie mieli pieniążków na taką naprawę solidną z wymianą, to, to takie coś zdaje egzamin. <clears throat> Nie jest to może zbyt estetyczne, ale, ale dosyć skuteczne. Także jeżeli ktoś chciałby w ten sposób, można, jak pokazałem, zawsze trzeba pamiętać o tym, że, że po nałożeniu trzeba przecisnąć pierścień taki nominalny przez tą powierzchnię, yy, sprawdzić, jak to przechodzi, zmierzyć. No i, i to tyle w temacie. Do następnego razu. Do miłego.